Cześć wszystkim! Właśnie przerzuciłam pryzmę kompostową i teraz przejdziemy się po moim ogrodzie. Zobaczycie, co u mnie się znajduje, jak to u mnie wygląda. A jak widać się dzieje. O, myślę, że taki kadr będzie najlepszy. No i co? Tutaj mamy najwyraźniej idącą już w... O, i nawet nam tutaj oplata ją fasolka, już chciałam ją wyrwać. Także tutaj najwyraźniej mamy mm, marchew, która idzie nam właśnie w nasiona. Za duża nie jest, więc szaleństwa nie ma, ale na obiadek będzie. Ta też nam idzie, zobaczcie, jakie dziwne rzeczy, przecież one są malutkie. A, dobra, wiem, to była ta e, okrągła chyba, dlatego ona jest taka malutka. Dobra, ale zabieram ją tutaj na, na rosół. Muszę koniecznie tutaj wstawić e, paliki, bo moja fasolka nie ma się po czym piąć. Idziemy dalej, bo widzę, że kolejne marchwie kwitną. W związku z czym trzeba sobie je powyrywać. Zobaczmy, co tutaj się dzieje, czy chociaż trochę lepsze, czy też takie mnie to... Co tutaj? Co tutaj się podziało? Aha, dobra, jest ich kilka i dlatego tak. Mhm, pozbędziemy się tutaj ich. Nie ma potrzeby, żeby siedziały w tej grządce, bo nie chcę, żeby mi się tutaj rozsiały. Nie widzę takiej potrzeby. Dobra. No i co? Mamy seler. Nasturcje pięknie nam tutaj też rosną. Mamy sałatę lodową i trzeba ją zabrać, bo już taka główka całkiem fajnie nam się zawiązała, więc nie ma potrzeby jej tutaj trzymać. Zobaczcie, jedna grządka, a już trochę na obiad przyniosę. Mhm, dobra. Pozbywam się korzeni. Jakbym miała nożyk, to wcale bym tutaj tego, tych, tej rośliny nie wyrywała, tylko po prostu korzenie przycięła i taką piękną sałatę zabrała sobie na rosół. Coś tutaj nam rośnie. Nie, to, to chwast. Nie ma się czym chwalić. Idziemy dalej.
No nie, kolejne marchwie, kolejne marchwie, które chcą zakwitnąć i się rozsiać. Tym razem te zostawię. Może będę za parę dni je zbierać, a jak się rozsieją, to nic się złego nie stanie. Dobra, idziemy dalej. Co tutaj mamy? Tutaj mamy selery. Znowu jakiś chwast. W ogóle nie mam mm, pomysłu, jak go wyrwać, bo jego się nie da y, usunąć. Macie jakiś patent na to, żeby to... O, czekajcie. Czekajcie chwilę, jak wyrwę wolniej, to mi się udało coś z korzeniem wyrwać. Ale powiedzcie mi, czy wy macie jakiś patent, żeby tego się pozbyć? Bo najczęściej... Czekajcie, czekajcie, pomalutku. O, nic z tego. Właśnie tak się obrywa. I co z tego, że ja tutaj właśnie teraz tak zrobię? Wypielę. Jak za moment nam się ta roślinka znowu rozrośnie. Czy tylko jakieś... O, ta wyszła ładnie. Czekajcie, bo tutaj niektóre tak fajnie wychodzą. Czy macie jakieś patenty, żeby tutaj bez przekopywania jakoś się tego pozbyć? Może sobie czymś okryję. Dobra. Pomyślimy. Idziemy sobie dalej. Mamy tutaj kwitnące cebulki. One niech się rozrastają. Niech nam sobie tutaj, e, niech nam sobie tutaj pięknie się e, rozsieją. No i co tutaj mamy? Tu mamy rzodkiew. Znaczy rzodkiewkę, ale zobaczcie, jaką wielką rzodkiewkę. Dobra, zaniesiemy sobie ją. Powinnam sobie wziąć koszyczek i nie musiałabym śmigać tak w tej i we w te. Okej, niech sobie tutaj siedzi. No i co? Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj mamy co? Selery. Na tamtej grządce też były. Ziemniaków ja mam strasznie dużo. No po prostu ja nie wiem, ale najwyraźniej przegapiłam sobie. I dobrze, niech rosną, bo będzie co jeść. No i zobaczcie, jakie choiny piękne. Ach, jakie piękne. Wiecie, co to jest? To jest skrzyp. Ciężko się tego pozbyć, ale nie ma problemu, bo jest dobre. Bo nam przyda się na to, żeby robić gnojówki. I co? I mamy kolejną fasolę, która zamiast nam się pięknie tutaj piąć, postanowiła się położyć. Więc jej troszkę pomogę. W ogóle ja tu miałam już od dawna e, połączyć te wszystkie paliki sznurkami, no ale oczywiście brakuje czasu. Więc y, one sobie rosną jak chcą. Zresztą tak jak i skrzyp, bo znowu tu, popatrzcie, jaki piękny, ale wiecie co, naprawdę piękny jest skrzyp.
Ja wiem, że to może niektórych drażnić, że zaburza wygląd, ale tak naprawdę nie przeszkadza mi absolutnie, że on tutaj rośnie. Ile on może miejsca zająć? A jaka pożyteczna roślinka. No i co? I kolejne nasturcje tutaj mamy. Kolejne marchwie, które nam e, chcą kwitnąć. Kolejne e, ziemniaki. Ich to w ogóle tutaj nie brakuje. No i co? I ta fasola też tutaj nie ma za bardzo podparcia, więc muszę sobie ją wypodwiązywać. W tamtą stronę idź, w tamtą. Dobra. Idziemy dalej. A ta rośnie przy paliku, ale mimo to woli sobie leżeć. Już ją tutaj przy Was wy przywiązuję troszeczkę. Troszkę ze mną pospacerujecie. Troszkę ze mną popracujecie dzisiaj, mimo niedzieli. Ja to nagrywam w sobotę, więc wszystko jest ok. Jutro pewnie będę odpoczywać, a dziś troszeczkę sobie tutaj podziałam. No i co tutaj ciekawego mamy? Sama, wiecie co, oglądam z Wami i um, sama um, podpatruję, co tu się dzieje, bo ja nawet nie wiem, tydzień czasu mnie tu nie było. E, byłam na szkoleniu, potem pracy od rana do wieczora i po tygodniu idę i oglądam, co tutaj się ciekawego dzieje. O, ta jakaś brzydka rzodkiewka już przerośnięta, coś tutaj ją zaczęło jeść, ale to nic. Dzielić też się można. Za to pięknie właśnie selery się wzmacniają, pięknie rosną. E, tu mamy z kolei pietruszki, które chcą kwitnąć, ale zaraz zobaczycie te giganty pietruszki, które dopiero nam się tutaj wybiły i będą się rozsiewać. Niech sobie rosną. Nie przeszkadza mi to. No i oczywiście kolejne choineczki właśnie piękne skrzypu. O, i zobaczcie, mamy przykład ślimaka na mojej grządce. I zobaczcie, co on konsumuje. No właśnie coś, co zostało wyplewione i umiera. Nie bierze się za moje sałaty, które są tu w pobliżu i inne rośliny, tylko właśnie spaceruje po martwej materii, obumierającej materii. W związku z czym e, będziemy sobie takie materie zbierać, bo nie wiem, jak to się stało. Czy ona sama padła? Tak, sama tutaj się przewróciła. E, no i przyciągnęła takiego oto tutaj jegomościa. Więc e, dlatego warto mieć mm, względny porządek, w tym sensie właśnie, żeby nie trzymać y, materii takiej mm, Umierającej, obumierającej, bo właśnie takie coś lubią ślimaki. Także tu mamy kolejne kwitnące, e, kwitnące, mm, kwitnącą pietruszkę. Tu mamy jakiś sajgon. Wybiły mi rośliny na przejściu. Muszę się ich pozbyć, ale to za chwilę. To już nie będę z Wami tutaj obrywać. Chociaż może trochę sobie oberwę, żeby w ogóle mieć jak przejść tutaj do tych grządek. Dobra, później, bo teraz to zrobię jedną ręką i jeszcze wyrwę. A szkoda by było, żeby to zbyt płytko wyrwać. No i co? No i tu miały być ogórki, a są ziemniaki. Dobra, niech sobie rosną razem z ogórkami. No słuchajcie, tydzień czasu mnie nie było, popadało. No i się dzieje. O, i zobaczcie, co tutaj widzimy. Widzimy tutaj na chwaście e, mszyce. I ja tych mszyc nie zamierzam w ogóle, mm, w ogóle, znaczy mszyc, tego, tej akurat rośliny nie będę wyrywać, ponieważ jak one dopadły tak, taki chwast, to niech one sobie na nim żerują. Za moment tutaj przyjdą biedronki i się z nimi rozprawią. Namnożą się tutaj, będą wiedziały, że mają dobre warunki. A z kolei te mszyce nie zejdą mi na inne rośliny. Więc wolę, żeby były na takich roślinach niż na moich. Dobra, tutaj nie mamy nic. To jest jakiś niepotrzebny tylko chwast. To sobie go wyrwiemy i odsłonimy troszkę buraczki, bo nam się tu pięknie roz, rozrastają. No i strasznie nam tutaj właśnie ta część zarosła na, na ścieżce. Także będzie trzeba sobie to zdecydowanie ogarnąć, żeby mieć jak pospacerować. Tutaj mamy, zobaczcie, już pomału kwitnące czosnki. Zobaczmy sobie, jak one w ogóle wyglądają. Piękna główka, ładnie zawiązana. Można będzie, aż powącham. O, jaki ładny zapach czosnku. E, można będzie sobie pomału zbierać i suszyć. I dodawać do ogórków, których jeszcze nie ma. Dobra, żebym tylko nie zapomniała o tym czosnku, bo za chwilę znowu przylezie tutaj ślimak i będzie chciał sobie go mm, zjeść. Dobra, tu mamy zarośniętą grządkę.
Grządka ta w głównej mierze jest z czosnkiem. Mamy też na tej grządce, przynajmniej w teorii, powinno być tutaj, powinny być tutaj buraczki. No i są. No i rzeczywiście są. Ja się będę pozbywać za moment tych czosnków, ale w międzyczasie, jak już się, po, nie w międzyczasie, jak się pozbędę czosnku, to sobie wysieję wys-, bób. Idziemy dalej. Tam to w ogóle już jest busz. Tam, gdzie właśnie nie nazwoziłam sobie jeszcze zrębki i może nawet dziś to zrobię, zobaczymy, na ile mi czas pozwoli. To zobaczcie, tutaj jest mocno zarośnięte. Nic nie widać. Także idziemy sobie dalej. Sałata sobie rośnie, nie ruszana przez żadne ślimaki. Piękne liście też, właśnie tak jak widać, piękne liście buraków. Tam mamy to samo, tylko bardziej zarośnięte, więc nie będziemy szli. Tu już mi pory poszły zdecydowanie w główki. Będą, a tu co się stało? Dlaczego mi te pory tak? Aha, coś je podgryzło i zobaczcie, jak leżą. Pewnie to samo, właśnie, pewnie to samo było z tamtą, z tamtą pietruszką. No także mam już zebrane na, na mm, obiad, na rosół. I co? I reszta nam dosyć fajnie. Jedne takie tutaj padły. Więc jak na e, cały ogród nam się pojawi jedna taka e, niedobrzyca, która nam... O, tutaj też coś leży. Czy tylko tak podgryzione, czy tak sobie tylko... Aha, też podgryzione, widzicie? Już pasuje się pozbyć w takim razie tutaj tych e, porów, bo coś tutaj zaczęło grasować. Zobaczmy sobie tutaj kolejne. Nie, ten pięknie rośnie. Dobra. Także mamy e, tutaj szkodnika. Tutaj mamy, mm, tutaj mamy groszek. I poza groszkiem część z Was może zastanawiać się, co to jest. A to jest, zobaczcie, to jest ta rzodkiew bardzo głęboko korzeniąca się. Zależy mi na tym, żeby właśnie rozluźnić tutaj strukturę ziemi, ponieważ mam glinę. W związku z czym właśnie tak sobie tutaj, właśnie tak sobie tutaj ten, te roślinki posadziłam. I co jeszcze? No, mam tutaj sporo pracy. Chodzę tak z Wami, przeglądam jeszcze przed rozpoczęciem tutaj właśnie pielenia, ale już jest piąta godzina. Ja dopiero po pracy. Zobaczcie, dąb. O, jak ja lubię dęby. Ale on tutaj niestety nie może być, więc będę musiała go przesadzić. No i co tutaj mamy kolejnego? <gasps> Ale mamy piękny bób. No, cieszy oko.
No, będziemy go zbierać i konsumować. Mhm. Idziemy sobie dalej, tam też są boby, ale zobaczcie, jakie piękne. Ja w ogóle nie ogławiałam, zresztą widać, jakie wysokie. Dużo też mamy tych, yy, tych rzodkwi. Ona za chwileczkę będzie się tu rozmnażać, więc rozsiewać, więc pasuje ją czym prędzej pozbierać, bo yy, nie potrzeba mi aż tyle tego. O, i zobaczcie, ciekawa rzecz. Mam tu bób, który jest bardzo lubiany przez mszyce. Czy ogólnie boby są lubiane. Mój jest czyściusieńki. I znowu chwast, który jest oblegany przez mszycę. Widzicie? Zobaczcie, to jest ciekawe. Mamy tutaj bób zdrowy, jak widać, i roślinkę zaatakowaną przez mszycę. Także można mieć zdrowy bób, nie ogławiając, nic nie robiąc, tylko mając chwasty, które przyjmą na siebie atak, atak mszycy. Dobra, przeszliśmy tutaj do końca działki. Pójdziemy sobie teraz kolejnymi rządami, bo przeszliśmy na razie górą. Wracamy tutaj teraz do środka i będziemy patrzeć, co tutaj rośnie. Tędy nie przejdę, bo już mi się te rzodkwie położyły. Więc wracam tutaj do środka. No i co? I tutaj mamy ogórki. Nie, to nie są ogórki. To będą dynie. Tak przypuszczam, bo miały być ogórkami, ale wydają mi się dyniami. No i tak to czasami jest. Coś sobie wysadzić, a raczej wysiać, a potem nie podpisać. I coś, co miało być ogórkiem, okazało się, że jest dynią. I idziemy sobie dalej. Patrzymy, coś tutaj mi e, żerowało, coś tutaj kopało. Widzę, że tutaj w tej części, na tych, na tych, na tej grządce mam mało ogórków. Coś mi tutaj nie powschodziły. Zobaczmy sobie. Tak naprawdę widzę jeden ogórek, ale możemy sobie jeszcze dosadzić. Coś tu ewidentnie kopało, widzicie? Całe tu mam rozkopane. Mhm. To nic, trudno. Bo zobaczmy, czy w ogóle tutaj coś jest poza ziemniakami.
Bo miały być ogórki. I jakieś ogórki są, ale w niedużej części. Lepiej sprawa ma się tutaj poniżej, bo tu już ogórki są. Także coś z tego będzie tu i tam na dole też nam rośnie. Agrowłóknina już mi tutaj nie będzie potrzebna. Muszę sobie ją stąd zabrać, bo tylko chwasty pięknie pod nią rosną. Także tak to tutaj wygląda. I mamy tutaj burz ziemniaków. Ich będzie w tym roku, mam nadzieję, dużo, że to nie tylko góra taka obfita, ale i na dole też mam nadzieję, że będzie spory plon. Coś tutaj mamy, jakiś grzybek. Mhm. Mamy fasolę, która się pnie nie tam, gdzie trzeba. Muszę sobie to wypodwiązywać, bo nie będę miała za moment jak przejść. Ale to niestety nie uda się mi już dziś tego wszystkiego zrobić, więc w poniedziałek nagram Wam kolejny film, jak mój ogród po ogarnięciu wygląda, bo dziś tak naprawdę nie wiem, za co mam się zabrać. No, także mamy tutaj kolejne, kolejną grządkę z, z ziemniakami, a tu na dole mamy grządkę z moimi ziołami. No i mamy tutaj rukole, mamy majeranek, mamy koper, nawet chrzan. Mamy też tutaj jarmuż i szpinak. O, widzicie, jestem zaskoczona, bo nie przypominam sobie, żebym tutaj siała szpinak. Najwyraźniej musiał się rozsiać wcześniej. Mamy tutaj też trochę um, selera. Idziemy sobie dalej. Na tej grządce z kolei są pory. I oprócz tego pięknie tutaj sobie dojrzewają, dojrzewa, dojrzewają szparagi. I co jeszcze mamy na tej grządce poza szparagami i porami? Chyba nic więcej ciekawego. Tam widzę, że nam znowu jakaś rzodkiewka się rozwija. Tu mamy ziemniaki, więc ich nawet nie pokazuję, bo ich jest dużo. Tu znowu ziemniaki. A tu mamy dynię.
I ziemniaki oczywiście. No i co? I lecimy sobie od dołu. Jak to się stało, że ta dynia jest tak posadzona niżej? No ciekawa sprawa. Tam do końca już mamy właśnie dynię, nic nowego się nie pojawi. Więc możemy sobie może przejść tutaj do, do góry, bo tam, a tutaj co? Grzybek przycisnął. Zobaczcie, on sobie tak gnije. Przycisnął właśnie pora i biedny się męczy pod nim. No, to lecimy sobie do góry, gdzie mamy drzewka owocowe, jabłonki, na których jeszcze nie spodziewam się, żeby były, żeby były um, plony w tym roku. Tu mamy porzeczki. Jest tego naprawdę multum. Spróbujemy, a co tam? Mm, kwaśne, ale dobre. Idziemy dalej. Popatrzymy, co tam w jabłoni. Coś tu ewidentnie pewnie jakiś lisek szuka nornic. Mhm. Idziemy sobie dalej do kolejnych porzeczek. I tutaj mamy, o Jezu, jaka kwaśna. O, zjadam taką niedojrzałą i okropnie kwaśna. Mamy agrest, który można już zbierać, bo nam pięknie dojrzewa. Mm. Ten nam zgnił, zobaczcie. Leży i niestety, ale zgnił, więc za dużo tych owoców jest. I przez to, zobaczcie, jak się jego pada. Muszę pomyśleć tutaj nad jakimś płotkiem, bo po prostu tu jest szaleństwo. Mhm. No mnie po prostu takie ciężkie to jest. I szkoda, żeby zgniło. Tak jak tamta część. Więc pasowałoby to odizolować od gleby. Ok, idziemy sobie dalej. Nic się nie stało, to, że zgniło, to pozbieram i dam te, ten agrest do wermikompostownika. Tam właśnie dżdżownice będą się nim pożywiać. Dobra, tu mamy kolejne jabłonki. A tutaj mamy biały, białą porzeczkę. I kolejną jabłonkę, którą jakiś, jakaś roślina chce tutaj zdusić, której musimy się pozbyć czym prędzej, bo po co ma nam tutaj tak zarastać moje jabłonki?
Mhm, coś tu się nawet posiało, jakieś drzewka. Trzeba będzie je powyrywać albo przyciąć. Tu mamy kolejne miejsce na e, truskawki. Ono sobie tutaj jest na razie puste, przykryte tylko kartonami, żeby przez ten sezon je zagłuszyć. Tu musimy ewidentnie dołożyć kartonów, bo mm, przebijają chwasty. No i z kolei kolejne zarośnięte pole. Słuchajcie, tydzień czasu, a ja ogrodu, ogrodu nie poznaję. Część bardzo pozytywnie, część nie, mniej pozytywnie, ale dobrze, że jest gdzie pracować, jest co zbierać. Będziemy konsumować własne truskawki. Widzę tutaj piękne, dojrzałe truskawki, widzę poziomki i po prostu mam ochotę zjeść. Mm, ale jest soczysta. Dobra, zastanawiam się, czy mam Wam jeszcze coś do pokazania. Jak chodzi o kompostowniki, no to nic tam nowego się nie dzieje. Widzieliście przecież nagranie i będę Wam na bieżąco relacjonować. Więc słuchajcie, mam tyle rzeczy do zrobienia, że kończę gadać i biorę się do roboty. Także życzę Wam miłej niedzieli. A czekajcie, pójdziemy sobie jeszcze do malin. Ale tam na pewno nic ciekawego się nie dzieje. Jeszcze chwilę. Popatrzymy sobie, co tam na dole mamy. I na dole mamy pięknie dojrzewające malinki. Wyściółkowane trawą. No fajnie, posadzone na jesień, już dają owoce. Bardzo wdzięczne roślinki. Także fajnie mieć właśnie takie rośliny, które będą się same rozrastać. A ja w ogóle mam taki fajny pomysł na to, jak to tutaj zorganizować, żeby sobie ułatwić życie i żeby nie mieć aż tyle koszenia. Ale to Wam zdradzę, jak będę, jak będę to robić. Albo zresztą powiem Wam od razu. Planuję wzdłuż tutaj mm, tych y, y, zagonów dać kostki y, słomy, dzięki czemu raz, że nie będą chwasty mi tutaj przebijać, a dwa, że też te maliny, bo jak wiecie, maliny mają tendencję do tego, żeby się rozpychać wszędzie na wszystkie strony, więc jak ja sobie tutaj wzdłuż ułożę taki właśnie rządek z, z kostek słomy, to na parę lat będę mieć spokój i od chwastów, i od właśnie tych szalejących malin. Moje maliny są wysadzone w tamtym roku, w związku z czym jeszcze się nie zdążyły rozszaleć. I dlatego postaram się zadbać o to od samego początku, żeby te maliny yy, mieć w ryzach. Zobaczmy sobie tutaj. Też nam kwitną pomalutku te czarne maliny. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Tu mamy dzikie maliny. No. Czy ja dobrze pamiętam, że to były dzikie maliny? To chyba były dzikie maliny. Tak. To były dzikie maliny i one na razie nie mają nic, a te maliny tutaj z boku to jedne były mm, fioletowe, drugie granatowe, czy coś takiego. Zobaczymy jeszcze, jak będą owocować. Na razie dzikie maliny, poza tym, że są, nie mają żadnych owoców. Nic tutaj nie pozawiązywały, więc nie wiem, czy coś w ogóle z nich będzie. Ale to taki test przeniosłam z innej części działki. No i zobaczymy. O, jeszcze zerwałam nieładnie. Nie no, czekajcie. Coś tutaj jest, ale takie drobne, drobniusieńkie. Na takim wydawałoby się uschniętym elemencie. No zobaczymy. Dam Wam znać. A na dziś to tyle. Życzę Wam smacznego obiadku i widzimy się jutro. Mam nadzieję ogarniętego bardziej e, ogrodu. Także pozdrawiam Was. Cześć.